Proszę Państwa, dzisiaj dzień push, jak widać. Zrobiłem rozgrzewkową serię. Od razu mówię, trening jest o wiele gorszy. Hantle, zrobiłem pierwszą serię na jedno powtórzenie więcej, drugie to w ogóle zrobiłem, a nawet dwóch powtórzeń zrobiłem. Jakoś, no nie poszło. Dzisiaj jest gorszy dzień, widać. Zobaczę jak na butterfly, bo jeszcze nie próbowałem. No i co? Hantle gorzej poszły, no smutne trochę. Ale to może być też, że już jestem pospinany cały, mam jakby zakwas nawet już na tej klacie itp. Po wczorajszym rozciąganiu, no nie pomogło za bardzo. Bo też nie było rozciągania porządnego. Ale dzisiaj się po treningu na pewno rozgrzeję, boże rozgrzeję, rozciągnę i będzie zapewne git, więc... No, więc po prostu będę się rozciągał i to przejdzie, więc no. Jutro dzień pull, więc zapewne jeszcze będę miał zakwasy, ale powinien być lepszy trening, bo jednak tutaj mam zakwasy, no i tutaj, ale myślę, że to przejdzie do jutra. Albo i może nie, może się mylę. No, więc może pokażę serię Butterfly'a. Kurde, w pierwszej serii wyrównałem powtórzenia, ale nie wiem, czy w drugiej dam radę. No, czułem nawet plecy już tamte pospinane po poprzednim treningu.
Nie wiem, czy kiedykolwiek to pokazywałem, ale no jest lepiej niż na początku serii. No i sobie można tak odpocząć, bo jednak ta stabilizacja będzie się wzmacnia przy tym w cudzysłowie ćwiczeniu. Ale też mięśnie mi się pompują strasznie. Bardziej ta lewa strona, czyli ta większa. No niestety. I dzisiaj zauważyłem jeszcze większą dysproporcję na klacie, że dół klatki tutaj jest bardziej rozbudowany w takim sensie, że jest tam mięsień, a tutaj nawet jakby nie, że był mniejszy, tylko że go nie ma. I właśnie nie wiem, czy to jest genetycznie, czy jednak różnica w ilości mięśni jest. No nie wiem, może się dowiem.
Za jakiś czas, bardziej za 2 miesiące, jak będę już w 100% z trenerem trenował. A nie tylko plan. Dobra, ogólnie trochę się zachmurzyło, bo zapewne będzie padać, bo był nawet alert, ale ogólnie sobie pozwolę też przy was zjeść posiłek. W teorii potreningowy, ale po prostu ja to jako posiłek traktuję. I mam bardzo... Trening ogólnie spoko był. Znaczy nie był spoko, był dosyć bardzo słaby, ale go zrobiłem, więc był spoko. Ogólnie są nowe kabanosy do kupna i w końcu, znaczy bo ja ogólnie kabanosów nigdy nie jadam, ale jak są te niskotłuszczowe teraz, jakby odtłuścili je, to nie czuć tego tak jakby tłuszczu samego w sobie i są smaczniejsze. No i po prostu można sobie pozwolić na nie. I mam do tego bułkę z sezamem i siemieniem lnianym. I taki szybki posiłek, ponad 40 gram białka. I no właśnie te kabanosy w całej paczce mają chyba 14 tłuszczu około, no nie pamiętam dokładnie. I mam ciekawy temat do rozmów w tym momencie, żeby poruszyć taki temat. Chodzi o motywację czy determinację na chodzenie na siłownię. Oczywiście, jak zaczynasz chodzić na siłownię, pierwsze treningi, motywacja, jaką masz w ogóle, działa, tak? Później z kolejnym miesiącem ona spada i dużo ludzi odpuszcza, a nie kontynuuje swojej drogi. Jak na tym zaradzić? Jak na to zaradzić? No nie ma uniwersalnej rady, tak naprawdę moim zdaniem nie ma. Tylko trzeba sobie wpoić to do umysłu, że jak chcesz, powiedzmy, lepiej wyglądać, to musisz to robić. Nieważne, czy się chce, czy nie. Oczywiście nie mówię o przypadkach, w którym na przykład jesteś chory, boli cię coś. W takich przykładach nie idziesz na trening, ani żadnej aktywności nie robisz, oczywiście, bo zdrowie ważniejsze. Ale jak po prostu cię nie chce, myślisz, kurde, pójdę spać, czy odpuszczam trening, bo chcę sobie pograć na komputerze. No nie. Wtedy trzeba iść. I sama radość po treningu takim zrobionym jest niewyobrażalna, ponieważ Jakby to powiedzieć, pomyślisz sobie po treningu, kurde, dobrze zrobiłem ten trening, już mam z głowy, a tak to bym normalnie siedział i nie byłbym dzień do wymarzonej sylwetki w tyle. Jestem dzień do przodu. Oczywiście na TikToku widzę filmy typu no risk, no story. Oczywiście moim zdaniem jest to bezsensowne. Jak byłem kiedyś młodszy, to oczywiście jakoś motywowały mnie te filmy, jakby cieszyłem się, nawet zapisywałem sobie, żeby sobie je później zacząć oglądać. Oczywiście nigdy tak się nie robi, jak się zapisuje coś w ulubionych na TikToku, powiedzmy, bo to jest najprostsza metoda dotarcia do widza, najszybsza, no to praktycznie ich nie oglądałem, po prostu one sobie tam wiszą w ulubionych. O kurde, ale mi się spiął biceps, Jezus Maria. Ej, prawie skurcz dostałem. A, bo się nie porozciągałem w końcu po treningu, zrobię to w domu. No, wracając, <coughs> osa mi nawet przeszkodziła w powiedzeniu. <coughs> Wracając, moim zdaniem nie ma czegoś takiego, że pójście na siłownię to jest jakieś ryzyko. Jak chcesz być zdrowy, zdrowszy, nie mówię zdrowy, bo oczywiście chodzą ludzie na siłownię i nie są zdrowi. No, musisz uprawiać jakąś aktywność i nie ma w tym żadnego ryzyka. I <clears throat> z biegiem czasu, jak dorosłem troszkę, byłem starszy oczywiście, nie mówię, że jestem turbo dorosły itp., jakoś dojrzały, tylko no, z biegiem czasu zaczynały mnie irytować te filmy, bo nie ma żadnego ryzyka w pójściu na siłownię, tak? Jak chcesz być zdrowy, to musisz po prostu tam iść, tak? Tak samo pójść biegać itp. <coughs> Więc po prostu podsumowując, jak nie masz motywacji, ona na pewno nie będzie cały czas utrzymywana, po prostu musisz pójść. To jest walka z samym sobą, to nie jest, że ktoś ci da radę i zmienisz myślenie. Ty musisz sobie to wpoić, że ty musisz takie coś robić i ma nic tak naprawdę nie napędzać cię, tylko po prostu to ma być rutyna. Rutyna, bez której jak nie zrobisz czegoś w tej rutynie, będziesz czuł taką pustkę, jak na przykład z myciem zębów. Jak myjesz 2 razy dziennie zęby i na przykład raz nie umyjesz wieczorem, to jednak większość ludzi ma takie dziwne uczucie, że się nie umyło tych zębów. Że coś jest nie tak, ej, nie umyłem zębów czy coś. Mózg tak się doszukuje, ej, czegoś nie zrobiliśmy przed snem. Jak leżysz w tym łóżku i tak myślisz, twój mózg, że ej, nie zrobiliśmy czegoś, jakby coś jest nie tak. I to jest właśnie z treningiem, jak będziesz miesiącami trenował itp., wpoisz sobie tą rutynę i bez zrobienia treningu po prostu będziesz czuł, można powiedzieć, się dziwnie. I to już jest ten moment, że motywacja przestanie działać i musisz po prostu pójść na siłownię. Oczywiście jak twoje zdrowie na to pozwala. No. W sumie to tyle.
Z chodzeniem na siłownię bez motywacji. Kurde, ale się rozpowiedziałem. Przecież <clears throat> 6 minut, masakra. Ogólnie jeszcze kolejny temat. Dzisiaj gym vlog będzie trochę dłuższy niż zazwyczaj było to. Bo mam ciekawy temat do rozmowy. Uniwersalna rada do każdego, kto teraz to ogląda i nie wie o tym, błagam, nie porównuj się do innych, tylko do własnego siebie z przeszłości. Bo to cię zabije i to jest chociażby mój przykład. Za dużo się porównuje. Właśnie ten TikTok chociażby, takie łatwe źródła informacji naprawdę niszczą mózg, dopaminę, receptory. Tak samo jak filmy pornograficzne, ale to jest inny temat dosłownie. Ale no mnie to na przykład niszczy aktualnie. Nawet ja wiem, że teraz się porównuję itp. I jak widzę, powiedzmy, ludzi w moim wieku, którzy naprawdę wyglądają no masakrycznie, no to słabo jest. Ale gdy się zaczynam troszkę porównywać z przeszłości, na przykład co ja przeszedłem, żeby mieć powiedzmy taką sylwetkę jak teraz mam, to już zaczyna mieć to głębszy sens. Bo jednak pokonałem powiedzmy jakąś kontuzję, chorobę. Przeciwności losu sprawiają to, że jest trudniej coś osiągnąć, to czujesz się lepiej po prostu, bo jednak nie każdy jest taki sam, nie każdy ma na przykład super zdrowie, super genetykę, super predyspozycję chociażby. Bo jeden będzie progresował powiedzmy 10 kilo na klatę w miesiąc, inny tydzień w ogóle, a trzeci w ogóle będzie się męczył 2 miesiące z trenerami itp. No każdy jest inny, tak? Ale moim zdaniem prędzej czy później każdy człowiek tak naprawdę, który chodzi powiedzmy na siłownię, bo mówimy w sumie stricte o siłowni, nieważne w jakim wieku, i tak dojdziemy kiedyś wszyscy do tego samego na przykład szczytu formy swojej, ale każdy w innym czasie po prostu. Więc jak ktoś to ogląda, to błagam, nie porównuj się do innych, bo to cię zniszczy. Naprawdę, nie rób tego, bo to naprawdę niszczy psychę i w ogóle. Jak nawet nie, że przestań w ogóle się porównywać, tylko minimalizuj to naprawdę, bo wiem, że się nie da cały czas uciekać od czegoś, bo byś musiał po prostu żyć w piwnicy tak naprawdę i zapomnieć o wszystkim, ale Minimalizuj się. Minimalizuj po prostu porównywanie się. Ogólnie jakbym laskał czy coś, tak dziwnie to coś, to sorry bardzo, ale pozwoliłem sobie przy was jeść. Bo jeszcze ciekawy temat jest do omówienia. W sensie już omówiliśmy, ale był ciekawy temat do omówienia. O kurde, 10 minut prawie gadamy. No zapewne nic nie wytnę z tego, bo w sumie ważny temat. Dla większości osób powinien być. Więc w sumie chyba już tyle, ale jeszcze nie, wszystko to jest. Wszystko wytłumaczyliśmy, dwa tematy. Więc ja się już z wami będę tutaj żegnał. Nie będę jakiegoś zakończenia z łapy nagrywał. Widzimy się zapewne w kolejnym treningu pull. Dla mnie to będzie jutro, dla was nie wiem, nie mam pojęcia. No i co? No i na niedługo koniec. Tej jakby serii redukcji przeciągam po prostu te odcinki, żeby było trochę więcej. Zobaczę sobie jutro wagę. Może być taka sama, bo było 82,5 chyba bodajże. No. Więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Strzałka.